Minister przepompowań, kurde, się kupił się zaś nową pompa, bo mało, mało pompów jest, to trzeba było nowo kupić, kurde. Patrzcie to się, patrzcie, co on to robi, nie?
Bo tania była, tania była.
Tanio pompa kupił się.
Tania pompa.
Bo to mało pompów jest, kurde, trzeba więcej, kurde, mieć. Co to zaś za pompa? Przed chwilą smerfetka ją tu przytachała. Taka pompa. No. Jezus Maria.
A, co to kupiłem?
Jarek, jetzt ist es kein Paketbote. Jetzt ist der Tierarzt.
Jetzt, jetzt kommst du aber ins Film, no.
Ja, sagst du denn, steht auf dem Zelt und ist alle.
Die Nette hat gesagt, du sollst bitte Nette sagen.
Ja, ja, komm ich. No i takie gówno to jest. Co tu jest ten dwieście osiemdziesiąt, dwa tysiące osiemdziesiąt cztery przecinek dwa bara.
No. Także minister przepompowań będzie, kurde. Yy, jedzie teraz załatwiać sprawy z konikiem, a ja tutaj wyharatałem to piereństwo. Ta szuflada, kurde, zaraz buda dalej rzeźbić. Tu to trzeba ten zgrzewczak, kurde, spawik tam trzeba tego wyszlifować, to musi tu jakoś być przynitowane. Zaraz się coś wymyśli, jak to będzie.